Kupuję te jaja.
Cześć, witajcie na nowym odcinku, a w dzisiejszym odcinku y, ze mną jest, jestem ja, a ze mną jest w ogóle, zobaczę, czy on jest na serwerze, bo y, no... Ty... Freddy, ty wbiłeś na zły serwer!
A dobra, dobra, to wbiję.
Freddy, no musisz wyjść z gry i do mnie dołączyć, a nie do gry.
Ale ja dołączyłem do ciebie wcześniej.
Dobra, dobra, już nieważne. Widzicie, widzowie, jaki to jest gapa. Ale dobra, niech będzie, że dołączy się coś się no, zbagowało.
Do, o, dobra, może ty jesteś, może cię nie ma.
Widzowie, zbagowałam się. Widzowie, zalogowałam się. Dobra, widzowie, już jest spoko.
Czekaj.
No i Freddy dołączył. Gdzie jesteś? Freddy, gdzie jesteś? O, elo, Freddy!
Dobra.
Dlaczego...
Ja mam kurczaki.
A dlaczego tylko dwa?
Nie wiem, mam lepsze pety, ale chciałem założyć kurczaki. Mam o wiele, wiele, wiele lepsze pety, ale chciałem założyć kurczaki.
No dobra, to chodź tutaj na tę beznadziejną krainę. O tu, co nic się nie robi, tylko jajka kupuję. Kupię jedno za tego biliona. No i co?
Oj, oj. Kto się chce ze mną tym tradować?
No. Widzowie. To Freddy, chodź za mną. Musimy na jedną krainę pójść. Freddy, no. Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
No chodź.
Słyszę. Dobra, ten Bumble nie chce się tradować, to...
Chodź. Idziemy. Spotykamy tam się na końcu, dobra?
Dobra, ale jakby co, to ja wydałem wszystkie robuxy na inną grę, nie mam tej decki.
No, no to moja wina.
Nie.
Hmm.
Eee, dobra, te pety pewnie będą raz, dwa, dwa tam pety.
Mm, widzowie, to zajmie godzinę, zanim...
I...
To, ta, to tam się spotykamy, a ja z widzami ogarnę pięć innych rzeczy. Na razie.
Prezent!
Tam się spotykamy, dobra?
Dobra.
Freddy. Nie zniszczę tą skrzynkę. W ogóle, widzowie, to jest ostatnia skrzynka. Otworzyłem dzisiaj wszystkie skrzynki. Cały dzień grałem w tą grę i otworzyłem te wszystkie skrzynki.
dwanaście, dziesięć, dziewięć, osiem. Błagam, żeby mi się trafił ekskluzywny pet lub ekskluzywny huge pet. trzy, dwa, jeden i wiem, że mi się nie trafi, ale bardzo bym tego chciał. Hmm.
Szybciej biegnij, ty nubski ludziku. Nie.
No.
No dobra.
I widzowie, nie przejmujcie się tamtym hałasem. O, tutaj, hej! Ma- masz tą tu krainę, Freddy?
Czekaj.
Ojej. Widzowie, widzicie? Co się dzieje? Ten odcinek będzie głupi. Freddy!
Czekaj, ja, ja, nie, ja się z typem tradenąłem takim dobrym petem. Zobacz.
Czekaj, daj mi go na chwilę, bo muszę zobaczyć, jakie on ma moce, czy ma lepsze ode mnie. Wyślę ci trejdzika.
Nie, nie straduję się nim.
Czekaj, ale weź zezwól i po prostu go wystaw. Ej, mogę go na chwilę, bo jak mi go dasz, to na serio ci za jakąś minutę oddam, bo y, ja coś muszę sprawdzić, czy... Bo on jest lepszy od mojego i muszę sprawdzić, czy y, on... Czy on... Y, ile on rozwali taką wielgaśną skrzynię fajną, której ty nie masz.
Dobra, to idziemy, to będzie szybko.
Ale no to chodź, masz to odblokowane?
E, a dobra.
Tutaj.
Czemu te inne pety? Dobra, zdejmuję je, bo one są takie wolne.
Nie dobra, Janek, daj mi, bo to musisz y, odblokować krainę za siedem bilionów. Ale nie tych...
Ale Jezu, ja mam tamtą skrzynię.
Ale nie tą! Posłuchaj, musisz przejść jakieś trzy krainy.
Którą?
I tam...
Ale portale?
Tak, a masz takie w ogóle...
To ja mam wszystkie portale!
Ale nie tamte portale. Masz taką krainę, gdzie są pieniążki takie ciemno-niebieskie?
Tak.
A daj, bo ty tej krainy na bank nie masz. No, nie tu. Dobra, tepnij się tu.
Ile masz diamentów?
Zaraz ci powiem. E, dziewięćdziesiąt dwadzieścia jeden ka.
To kliknij teleport, takie z boku masz takie, taki czerwony przycisk i tam zjedź na sam dół, tam gdzie masz, no, tam gdzie masz i...
Sam dół, a tam są tylko te znaki zapytań. Teleport.
Dobra, widzowie. No więc tak.
Eee, no nie widzę, czekaj. O, dobra. O, dobra, tu jest ten się encantuje. Nie, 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 nie. A ty ja tu mogę kupić wszystkie pety.
Super.
Błagam, jakieś fajne jajko, fajne jajko. Dobra, fajne.
Janek, a dasz mi tego peta na chwilę, a ja ci za minutę go oddam. Dasz mi go na kilka...
No dobra, no to wyślij do mnie trade'a.
To po co go anuluję? Ja ci go i tak niedługo oddam.
Ale oddasz mi go.
Tak, oddam ci go. No, pójdę na tą krainę i niedługo do ciebie się teleportuję i ci go oddaję. Znaczy w sumie nie muszę się do ciebie teleportować, żeby ci oddać, ale dobra.
To oddaję ci go. Czekaj. No.
Dobra, to na
Słucham?
Na ostatnią salach? Dobra.
Mm, może widzowie, ten odcinek jest jak zawsze nudny. Ale dobra. Widzowie, lecimy sobie po... W ogóle może wysłać. Jezu, jak dużo osób było.
Ja, ale ten pet szybko rozwala. Ja, ale on szybki.
Znaczy na tej krainie, na którym je, na której jestem, to nie jest taki szybki.
Naprawdę. Taki skrzynia jeden T?
No bo tam, na której ty jesteś krainie, to on będzie szybki, bo on jest taki, no... Ale tutaj już nie będzie zbyt szybki. Ale on jest. Widzowie! Ten odcinek jest... Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, bo ile y, Freddy dobijamy łapek w górę.
Czemu zawsze mnie się pytasz?
Nie wiem, bo ty jesteś na odcinku. Kto jeszcze inny?
Dobra. Miliardy milionów.
Milion bilionów. Ciekawe, czy tak się stanie.
Miliardy.
Subskrybujcie mój kanał, bo dobijemy milion milionów biliardów łapek w górę.
Tak i tak ma być. Ja.
A ja wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!